Gwoli uporządkowania sobie wszystkich informacji zadajmy pytanie, jacy to byli Polacy i w jakich okolicznościach znaleźli się na terenie Związku Sowieckiego. Szacuje się, że w tamtym okresie, w 1941-1942 roku, na terenie Związku Sowieckiego znajdowało się nawet do 2 miliona Polaków, którzy znaleźli się tam czy w wyniku zsyłek XIX-wiecznych, czy po 17 września 1939 roku, kiedy to Moskwa zajęła polskie województwa wschodnie. Wraz z niemiecką agresją na Rosję sowiecką Moskwa zaczęła rozpaczliwie poszukiwać kontaktu z mocarstwami zachodnimi, które były przecież związane sojuszem z Polską. Stalin, jako niedawny agresor i zaborca, musiał wziąć to pod uwagę i zmienić swoje podejście względem Polaków. Zaowocowało to specjalnym porozumieniem, które do historii przeszło pod nazwą Układu Sikorski-Majski i zakładało nie tylko zwolnienie Polaków z łagrów oraz więzień, ale również sformowaniu z nich specjalnej armii polskiej na wschodzie, która weźmie udział w walce z Niemcami. Tą drogą zwolniono około 390 tysięcy obywateli przedwojennego państwa polskiego, aczkolwiek są to szacunki bardzo orientacyjne. Ta skądinąd skromna w skali wszystkich Polaków liczba wynikała z faktu, że Moskwa zezwoliła na amnestię jedynie względem aresztowanych po 17 września 1939 roku. Warto również zauważyć, że niektórzy z uwięzionych nie doczekali amnestii i nie mogli znaleźć się wśród uwolnionych, czego najbardziej dramatycznym przykładem było 20 tysięcy polskich oficerów zamordowanych w Katyniu wiosną 1940 roku. Tym niemniej do zorganizowanych na terenie Uzbekistanu i Kazachstanu punktów zgłaszało się coraz więcej Polaków, w tym bardzo dużo osób cywilnych, kobiet oraz dzieci. Ich stan był fatalny, byli wycieńczeni oraz głodni. Ich sytuację pogarszała również polityka sowiecka, która z jednej strony nie była w stanie dostatecznie wyekwipować polskich żołnierzy, chociaż do tego się zobowiązała, ale również ograniczała racje żywnościowe. Tym ludziom groziła katastrofa. Problem ten dostrzegli Brytyjczycy, którzy zaproponowali generałowi Andersowi, by ten ewakuował swoich żołnierzy na teren Bliskiego Wschodu i zaangażował ich do walk przeciwko Niemcom. Generał, będący absolutnym bohaterem tamtych czasów, nie czekał na dalsze zachęty i przystąpił do organizowania akcji ewakuacyjnej, którą objęto nie tylko żołnierzy, ale również, co wynikało z inicjatywy Władysława Andersa, ludność cywilną.